Cały świat będzie widział jasno i wyraźnie, że to nie jest już rosyjska strefa wpływów. Pytanie, czy była do tej pory, bo tak chyba sugeruje pan prezydent Andrzej Duda. Prezydent stwierdził, że od momentu otwarcia bazy w Redzikowie wyraźnie widać, że Polska już nie jest rosyjską strefą wpływów, a wcześniej to było widać. Czy Sośnierz, bardzo proszę.
Państwo tutaj apelowali przed chwilą o to, że pewne rzeczy powinny być wyjęte spod sporu politycznego. Mam wrażenie, że akurat kwestia współpracy z NATO jest jednym z nielicznych takich rzeczy, które rzeczywiście są realizowane niezależnie od tego, która strona dochodzi do władzy, co nie znaczy, że nie jest wykorzystywane w warstwie retorycznej do tego, żeby się nawzajem okładać, kto bardziej, kto lepiej, a kto się temu sprzeniewierza. Tak? I tu mamy właśnie z tym do czynienia. Znaczy, przy całym moim jakby braku jakiejś wielkiej sympatii do pana prezydenta Dudy, czepianie się tej wypowiedzi, to jest jakieś skrajne naciąganie. No przecież on tam nic takiego nie powiedział, co wy tu próbujecie sugerować. Powiedział, że wtedy wszyscy zobaczą, że cały świat zobaczy, że już nie jesteśmy w strefie wpływów, że ponad wszelkie wątpliwość zobaczy, a nie, że do tej pory byliśmy. Albo nie umiecie czytać prostych zdań.
Że to nie jest już rosyjska strefa wpływów.
Nie, nie powiedział tak. Nie, nie, no to proszę
Powiedział.
Powiedział.
sobie przewinąć. Nie. Powiedział, że cały świat zobaczy, że nie jesteśmy już w strefie. Nie, że do tej pory byliśmy i nie będziemy, tylko że ktoś to zobaczy, że to będzie widoczny znak tego.
No dobrze, ale idźmy dalej. Panie pośle, mówimy o pozycji Polski.
Więc jeśli poważnie mamy rozmawiać, to już na litość boską ograniczmy trochę tę demagogię, bo to jest po prostu, no żygać się chce, w jaki sposób manipulujecie wypowiedziami. No, przy całym, tak jak powiedziałem, krytycyzmie.
Ale kto manipuluje? No panie pośle, o czym pan mówi do mnie?
No
O czym pan do mnie teraz mówi w ogóle?
pani manipuluje tą wypowiedzią. Próbuje pani z tej wypowiedzi powiedzieć coś.
Którą przed chwilą pokazaliśmy, jeżeli chodzi o Andrzeja Dudę.
Tak, to. Przecież w niej było coś innego niż pani referuje, że tam nie było żadnej sugestii, że Polska znajduje się w strefie.
O czym pan mówi? Cały świat będzie widział jasno i wyraźnie, że to nie jest już rosyjska strefa wpływów.
No właśnie, że coś, że będzie to.
No właśnie, więc proszę mi tutaj nie zarzucać manipulacji, dlatego że ja nic innego nie powiedziałam, panie pośle, i proszę się nie rozpędzać w tej kwestii, bo jest to bardzo z pana strony nieuczciwe po prostu, co pan w tej chwili robi.
No jest to manipulacja, bo pani sugeruje, przed chwilą pani sugerowała, czy czasem Nie, bo właśnie pani przed chwilą powiedziała, nieuczciwe jest to, co pani, ale ja nie dokończyłem.
Prawo i Sprawiedliwość, bardzo proszę. Ale
Właśnie pani przed chwilą powiedziała, że to chyba tutaj premier nawiązuje może do tego, że w czasie rządów PiSu czy Macierewicza to może były rosyjskie strefy wpływów.
jaki premier?
Czy pani Gajewska powiedziała?
No proszę nie manipulować, panie pośle. Prawo i Sprawiedliwość, bardzo proszę.
To akurat ja powiedziałem.
W każdym razie zrobiliście z tej wypowiedzi coś zupełnie innego.
Także nie bardzo pan ma tak zdolność
Coś...
No pan chciał, ale tak nie
kojarzenia, co kto powiedział.
Panie pośle, staram
do końca wyszło.
Dobrze, dobrze.
się.
Mówiliście wszyscy po sobie, więc
Nie chcę przerywać panu posłowi Sośnierzowi.
Głos ma Prawo i Sprawiedliwość, bardzo proszę.
nie ma większego znaczenia. W każdym razie zbudowaliście narrację, która wokół tej wypowiedzi jest w ogóle skrajnie nieuczciwa.
Pan poseł Marcin Porzucek ma głos w tej chwili. Bardzo proszę, panie pośle.
Dobrze.
No, ja przede wszystkim literalnie słuchając wypowiedzi pana prezydenta, to nie jest tajemnicą. Każdy z nas to wie ze szkoły podstawowej, że Polska była Jako PRL strefą wpływów Związku Radzieckiego, ale pan prezydent nie wskazał dokładnego momentu.
To było 30 lat temu, panie pośle.
Ja nie wiem, czy odnosił się do ostatnich 30 lat, czy nie mówił tego, czy w znacznie szerszym znaczeniu.
A nawet 35.
Natomiast no, nie jest też tajemnicą, że to w Moskwie pisano o Donaldzie Tusku nasz człowiek w Warszawie i pan Donald Tusk nie oburzał się tymi słowami.
Kolega Macierewicza mówiący takie rzeczy w studio, ja nie mogę.
W 2007 roku pewne decyzje początkowe zostały podjęte dotyczące właśnie tej tarczy, wtedy troszeczkę innej formule i to w 2008 roku, jeszcze gdy prezydentem Stanów Zjednoczonych był George W. Bush, można było podjąć decyzję do końca. No, przeciągnięto to do momentu, gdy wygrał Barack Obama, który był sceptyczny wobec tego projektu, a potem w kolejnych latach słyszeliśmy, gdy pan premier Tusk spotykał się z Władimirem Putinem, że Putinowi się to za bardzo nie podoba, trzeba wziąć to pod uwagę, trzeba szanować rosyjską wrażliwość, trzeba współpracować z Rosją taka, jaka ona jest. To są fakty. To nie jest, że ktoś sobie wymyślił, napisał, odnalazł jakiś nawet tajny dokument. Wystarczy prześledzić archiwalne wypowiedzi Donalda Tuska.
To dlaczego panowie i panie z Prawa i Sprawiedliwości tego nie rozliczyli przez 8 lat? Mieliście przez bardzo długi czas władzę, właściwie w każdym wymiarze.
Rozliczyli akurat w tym obszarze, który ja powiedziałem przed sekundą, tu za publiczne wypowiedzi, no mamy w Polsce wolność słowa i rozliczają nie tyle prokuratorzy, co rozliczają wyborcy. I wyborcy rozliczyli Platformę.
No i wyborcy zdecydowali, że państwo tracą większość.
Tak, a Donald...
Nie no, Donald
A polski
No dobrze.
Tusk w 2014 roku uciekł do
premier... To jeszcze jedna rzecz.
Jedna rzecz i
Brukseli,
Jedna rzecz, tak, bo polski
kolejny temat.
ale gdybym mógł dokończyć, bo jednak
premier...
Tak, ale dokończ zdanie jedno i do kropki, dobrze?
miałem... Bardzo spokojnie słuchałem.
Polski premier...
W 2014 roku Donald Tusk, mimo że mówił także ciekawa rzecz, 153, dlatego użył sformułowania po raz 153, mówi, że nie pojadę do Brukseli, okłamał, pojechał, a ostatecznie Platforma przegrała wszystko, co możliwe praktycznie przez te lata.
Za sekundę, panie ministro. Dajemy dokończyć i już pani oddaję głos. Oj, panie pośle, ale to można robić taki ping-pong słowny, bo za chwilę państwo przypomną, że Jarosław Kaczyński mówił, nie zostanie premierem, jak jego brat zostanie prezydentem, po czym nim został, więc...
I Prawo i A wie pani, i właśnie to Jarosław Kaczyński jako premier w 2007 roku rozpoczął tą
Ja myślę, że musimy się skupić.
Tak.
inicjatywę dotyczącą tarczy.
Myślę, że musimy się skupić na rzeczywistość.
A Antoni Macierewicz miał nie być ministrem obrony. To też była deklaracja. Dobrze.
Myślę,
Uczciwie.
Dobromir Sośnierz, bardzo proszę, króciutko.
To pokazuje, że niezależnie od tego, kto rządzi, polityka jest jak trąd, który zaraża wszystko, za co politycy się wezmą, co zaczną upolityczniać. Wszystko się zaczęło od tego, że próbowano znaleźć taki listek figowy do obsiadania tych spółek Skarbu Państwa, żeby wyglądało to, że to fachowcy, to tam takie na papierze wymyślono wymogi, które trzeba było spełnić. Oczywiście zaraz ktoś znalazł sposób na ich omijanie, przy okazji psując szkolnictwo w Polsce. A źródłem zła jest to, że po prostu politycy obsadzają rozmaite spółki, że państwo w ogóle ma te spółki, że one są obsadzane i będą zawsze z klucza politycznego i to montowanie rozmaitych listków figowych powoduje tylko rozmaite koszty zewnętrzne, w których ten trąd polityczny rozlewa się na tylko szerzej i szerzej, a nie likwiduje problemu.
I do kropki, bo jeszcze jedno zdanie pan poseł, bo widziałam, że pan się zgłaszał.
Uprzedził mnie pan Sośnierz właśnie z tym stanowiskiem, ponieważ faktycznie Kolegium Humanów to jest skutek, a nie przyczyna.
Mhm.
Przyczyną jest to, przyczyną właśnie, dokładnie, dlatego my
No ale to państwo mieli zająć się ustawą o kwestiach obsadzania spółek i klops, i Polskie Stronnictwo Ludowe się nie zgodziło.
złożyliśmy, nie tylko Polskie Stronnictwo Ludowe, w ogóle stare partie się nie zgodziły, tutaj faktycznie Konfederacja nas tylko poparła w podkomisji. Natomiast tutaj chodzi właśnie o Odpolitycznienie rad nadzorczych. Wcześniej były regulacje, gdzie trzeba było zdać egzamin. Ponieważ ludzie związani z PiS-em nie mieli tych egzaminów pozdawanych, to zmieniono zasadę, że wystarczy posiadanie tytułu MBA. To spowodowało, że uczelnie komercyjne, które jakby też odczuwają skutki kryzysu demograficznego, mają coraz mniej pieniędzy, coraz mniej wpływów ze studentów, to zaczęły komercyjnie masowo
No ale rozmawiał pan z
Czyli wasi
organizować
kolegami z
członkowie nie kończyli tych studiów i w ogóle nie obsadzają spółek Skarbu Państwa, nie są w radach nadzorczych ani w zarządu.
kursy MBA. Z Polski 2050? Nie, nie ma nikogo, kto ma problem z Kolegium Humanum.
Nie są, nie ma, bo zrezygnowali.
Chciałbym powiedzieć, że nawiązując do mojej poprzedniej wypowiedzi, że gdybyśmy tutaj mieli przeprowadzić jakąś symetrię, to chciałbym zobaczyć w takim razie pana Giertycha w areszcie, traktowanego dokładnie w ten sam sposób jak pan Romanowski. Wtedy byśmy przynajmniej mogli mówić o jakichś równych standardach. On też uciekał, też się ukrywał przed polskim wymiarem sprawiedliwości kilka lat. Teraz jest w Polsce, no to dlaczego teraz nie uchylacie mu immunitetu? Chciałem też zapytać, jak idzie wam, panie Szczerba, uchylanie immunitetu pani Ilarii Salis, która pobiła, niemal zabiła człowieka na Węgrzech, a teraz jest europosłanką w Parlamencie Europejskim.
Nie znam takiej pani.
I to właśnie Węgry wystawiły za nią, ją trzymały zresztą w więzieniu, musieli ją wypuścić, dlatego że pani z Antify została wybrana do Parlamentu Europejskiego. Było to głośne i to niech się pan zapozna z tą sytuacją, bo pobiła człowieka niemalże ze skutkiem śmiertelnym.
Na pana prośbę się zapoznam.
Niech pan zobaczy zdjęcia tej ofiary pani Ilarii Salis. To panu powtórzę jeszcze raz nazwisko. Proszę się zainteresować. Następnym razem, jak się spotkamy, zapytam pana, jak idzie uchylanie immunitetu pani Ilarii Salis w Parlamencie Europejskim.
Może pan zadzwoni do swojego kolegi Grzegorza Brauna, który ma problemy prawne, bo jest pośmiewiskiem całego parlamentu rosyjskiego, a podziękowania przewodniczącego Komisji Spraw Zagranicznych kończą się, wie pan jakimi słowami?
Ale pan na wszystko odpowiada, na wszystko pan odpowiada na zasadzie, u was biją murzynów. Nie o to pana pytałem. Pytałem o panię Ilarię Salis, a pan nic nie mówi.
Ale pan
Spasiba,
A pan
poseł
spasiba.
nic nie...
powiedział, że się zapozna z tą sprawą na pana prośbę.
A pan...
Nie wiem, czy pan usłyszał.
Nie, mówi cały czas o Braunie teraz, bo to jest stały sposób odpowiadania.
Tak powiedział przed chwilą. Czy powiedział pan, że się na prośbę pana posła Sośnierza zapozna? Powiedział przed chwilą. Pan...
Panu się wszystko z Rosją kojarzy. Ubóstwo
Dobrze.
Piękna obrona polityków koalicji
intelektualne tutaj pana Michała Szczerby powoduje, że on ma tylko
Romanowski nie przechodzi przez pana usta.
rządowej przez panią redaktor.
jedną odpowiedź na wszystko.
Podziwiamy naprawdę.
Słucham?
Nie no, piękna obrona polityków koalicji rządowej przez panią redaktor.
Ale to nie jest obrona, to jest słuchanie tego, co ktoś mówi, panie pośle.
Podziwiam, podziwiam. Myślę, że nasi widzowie też podziwiają.
Na tym polega dyskusja. Akurat tych standardów najwyraźniej pan nie zna, że jeżeli się z kimś dyskutuje, to się słucha, co ten ktoś do niego mówi.
Na tym polega dziennikarstwo w TVP w stanie likwidacji. Te standardy.